Yo, siemano, z tej strony Kamila, witam w końcu na moim kanale i dzisiaj pokażę wam, jak, chyba robimy serię nawet, jak stworzyć w ogóle jakby reakcję, przedodawanie reakcji na Discordzie. Za chwilę wam pokażę. No to w ogóle stworzyłem serwer, tak się prezentuje. Jest tu fajny dużo, jeszcze nie jest oficjalnie wypuszczony, ale jest jeszcze budowany, ale takie coś jak tu. Przykład, w co grasz i tu masz na przykład Minecraft i sobie zaznaczasz, nie? I coś takiego. Więc tak, na początku tworzymy serwer, klikamy tam. I teraz robimy stwórz własny. Jak chcecie dla ludzi, to wiadomo tu. Ja to jaki stworzę. No i mamy taki, nie? Teraz sobie wychodzimy. Wchodzimy tu. Powiększę. I tak, wpisujemy car.gg. Będzie coś w opisie tego filmu. No i klikamy. No teraz jak widzicie, nam się wyświetlił taki chłopak, nie? Nie chłopak, tylko żółwik, jakby ala. Menage. I ja tutaj sobie wybiorę, wiadomo, tamten serwer, nie? I tak. Nie to. Nie to. Nie to. I no to jest to. O, dobra. I tak, tutaj wiadomo, nic nie odznaczamy. Lepiej, żeby tak było. Pomyliłem się trochę. Tutaj zaznaczamy, jak słyszeliście. Możemy wejść. I tutaj Carbot dołączył, Carbot. No, tutaj możecie sobie rozbudowywać, ale my jesteśmy. I tak, jeśli zrobiliśmy to, to teraz by się przydało stworzyć jakieś w ogóle rangi. Ja sobie dam na przykład bot. Na przykład oznaczę ją tak. Walnę admina, żeby było. No i lepiej, żebyśmy mu dali. Na przykład, nie? I tak, teraz zrobimy sobie rolę, na przykład dwie role. Chłopak i dziewczyna. I robimy zapis zmiany, wiadomo. I tak, co najważniejsze, jeśli na przykład stworzymy sobie powiedzmy tyle ról, to chłopak i dziewczyna muszą być na samym końcu. Tutaj najniżej jak się da tylko. Najniżej jak się da, bo wyskoczy wam błąd, że się nie da. Musi to być najniżej jak tylko się da. Mówię od razu. Tutaj, jak tutaj, robimy zapis zmiany. Wychodzimy. I tak, teraz wpisujemy jakby znak zapytania, r, s, tup. Tak piszemy, wysyłamy. Nie musicie nic zmieniać. Teraz podajemy hashtag, no i wiadomo ogólne, na przykład jak tu, czat w ogóle jaki chcemy mieć. Jak widzicie, musimy wpisać jakby co tam ma być i odpowiedź na nie. Ja na przykład robię wybierz, o, literówka, wybierz płeć. I tak, to robimy tak. I robimy, wiadomo, na przykład girl, tu dziewczyna, kurde, aha, tu dziewczyna i ukośnik boy. Takie coś, żeby było wiadomo. I chłopak. Jak to wysłaliśmy, to piszemy none. Jak widzicie, już mamy, nie? I tak piszemy dwukropek girl, sobie tu zaznaczę i robimy małpa dziewczyna. Jak widzicie, zaznaczyła się. Teraz robimy dwukropek boy i chłopak. No widzicie, wszystko się zaznaczyło. I teraz piszemy done. Czy wszystko już jest. I jak widzicie, zrobiło się. I tutaj mamy to sobie usuniemy. Wybierz płeć. Na przykład powiedzmy ktoś jest. Stwórzmy jeszcze jeden taki. I powiedzmy ktoś wchodzi. Na przykład. Aha, fajnie. Epic Games. No, na przykład ktoś wchodzi w na przykład tutaj autorole byśmy dali. I mamy wybierz płeć, dziewczyna, chłopak. Na przykład ja powiem, jestem chłopakiem. Jak widzicie, jak wejdziemy tutaj na mnie, to mamy rolę chłopak. Albo też na przykład możemy zrobić z dziewczyną, na przykład dziewczyna. I mamy dziewczynę. Więc myślę, że to jest dość fajne. Jak odczepimy, to już czego nie mamy. Więc myślę, że Wam się spodobało. Mi się naprawdę przydało. I to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Taka szybki poradnik. Ja się z Wami będę żegnał już. I do następnego. No i elo.